Cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Ponownie już po raz trzeci w tym sezonie pole rzepaku ozimego, natomiast zmieniamy działkę. Jest to drugie pole, z którego będę nagrywał w tym sezonie materiały. Tutaj odmiana tom tego rzepaku, zasiana w obsadzie pięćdziesiąt roślin na metr kwadratowy. Pozostałe parametry dokładnie takie same jak w przypadku tej odmiany, którą omawiałem wcześniej, tego pola, z którego nagrałem pierwsze dwa filmy w tym sezonie. Także zapraszam do ich nadrobienia, jeśli ktoś jest ciekawy nawożenia, ochrony herbicydowej, tutaj technologii uprawy i siewu i jeszcze kilku innych informacji, o których tam tak na wstępie tego sezonu powiedziałem. Nagrywam ten materiał piętnastego września w niedzielę. W przeciągu ostatniego tygodnia odnotowaliśmy w naszym regionie opady na poziomie łącznym ponad czterdzieści litrów na metr kwadratowy. W poniedziałek było to trzynaście litrów, w czwartek pięć, w piątek osiemnaście i teraz w niedzielę mamy już łącznie ponad siedem, natomiast cały czas leci sobie taka delikatna mrzawka. Natomiast jeśli chodzi o sytuację pogodową, to w zasadzie oczy całego kraju skierowane są w jego południową stronę, gdzie w województwach, szczególnie opolskim i dolnośląskim, dochodzi do ludzkich dramatów, występują powodzie, zalania całych miast, mieszkań, domów, niszczona jest infrastruktura wodna, przerywane są tamy, zapory, niszczone mosty. Wygląda to po prostu tragicznie, ludzie tracą dorobek życia, bardzo przykro się na to patrzy, no gdzieś z perspektywy kogoś, u kogo na przykład wczoraj świeciło słońce, tak było przynajmniej u nas, ono przebijało się przez chmury. Dzisiaj spadło sobie tylko siedem litrów wody, a, a docierają do nas informacje, że w południowej części kraju miejscami tej wody spadło trzysta czterysta litrów na metr kwadratowy, co w połączeniu z ukształtowaniem terenu, z jakim mamy tam do czynienia, no rodzi po prostu potworne niebezpieczeństwo występowania tego, co właśnie tam się dzieje. Jeśli jesteście mieszkańcami wspomnianego regionu, bądź mieszkają tam wasi bliscy, to oczywiście szczerze wam współczuję i życzę jak najszybszego naprawienia skutków tej katastrofy. Po tym dość przygnębiającym wstępie o obecnej sytuacji pogodowej, szczególnie tragicznej na południu naszego kraju, chciałbym już przejść teraz do tematu tego odcinka, czyli do przedstawienia tego rzepaku, który tutaj widzicie. Jak można zobaczyć, znajduje się on już w fazie w zasadzie trzeciego, czwartego liścia. Tutaj niektóre rośliny Tak jak na przykład tutaj mają już ten trzeci, czwarty liść. Czwarty liść to jest w zasadzie moment na regulację pokroju takiej rośliny, więc tutaj jak tylko pogoda pozwoli, to postaramy się ten zabieg wykonać. Mówiłem już w poprzednim materiale o strategii regulowania tej i, i naszych innych plantacji rzepaku, natomiast nie dodałem jeszcze, że oczywiście ten zabieg połączymy również z nawożeniem dolistnym oraz ze zwalczaniem szkodników, szkodników, których żerowanie widać tutaj na niektórych liściach. Natomiast jeśli chodzi o korzenie, to tutaj przygotowałem sobie kilka roślin i jak na razie rozwijają się one całkiem w dobry sposób. Nie widać tutaj na szczęście jak na razie żadnych larw śmietki kapuścianej. Być może to będzie widoczne niebawem, ale mam nadzieję, że uda nam się w tym roku tego uniknąć. Jak widzicie, te szyjki korzeniowe są takie powyginane u góry. Tutaj zabieg regulacji też no, kształtuje nam ten pokrój w taki sposób, że ta roślina trochę wciąga się w głąb ziemi. I tutaj mam wrażenie, że no, na niektóre rośliny to jest już wręcz trochę późno, bo zbyt mocno ten stożek wzrostu tutaj wystaje ponad ziemię. To niektóre rośliny, o tak jak na przykład tutaj, leżą sobie w taki charakterystyczny sposób na boku. To jest raczej, znaczy to jest na pewno objaw czy, czy widok niekorzystny, czy stan niekorzystny. Natomiast zobaczymy, na ile tutaj ta wykonana przez nas regulacja pozwoli tą roślinę wciągnąć i wyregulować właśnie ten jej pokrój. Pewnie przy niektórych roślinach jest już za późno, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało po zabiegu. Jeśli chodzi o samosiewy zboża, w tym przypadku akurat pszenżyta, no to widać już na tych roślinach pierwsze objawy wykonanego zabiegu graminicydem w celu ich zwalczania. Tutaj mamy takie pożółknięcia na tych roślinach, natomiast no, jest to grupa środków, która działa dosyć wolno i te samosiewy na tym polu jeszcze długo z nami pozostaną, trochę zaburzając obraz tej plantacji, no bo oczywiście chcielibyśmy, żeby były widoczne tutaj tylko i wyłącznie rzędy rzepaku. Rzepak na tym stanowisku jest uprawiany co cztery lata i co cieszy, w międzyrzędziach zasianych siewnikiem nie widać na szczęście samosiewów rzepaku, także tutaj ta obsada powinna nam się utrzymać na dobrym poziomie.
Tutaj pokazuję Wam, jak te rośliny wyglądają kawałek dalej. Tak jak wspominałem, faza trzech, czterech liści. Tutaj był w tej uprawie bezorkowej stosowany obornik przemieszany talerzówką. W miejscach, gdzie tej słomy jest nieco więcej, to mamy taki problem jak na przykład tutaj, gdzie ten rzepak oczywiście powschodził i rośnie sobie, natomiast no, zrobił to z takim opóźnieniem, że te rośliny wschodzące obok w idealnych warunkach znacznie go wyprzedziły i tutaj mamy roślinę w fazie czterech liści, a tutaj w fazie pierwszej pary liści właściwych. Mamy dwa liście właściwe, więc no, pewnie podczas regulacji, którą musimy wykonać ze względu na te rośliny, oberwią nam dosyć mocno te mniejsze. Natomiast tych dużych roślin jest tutaj na tyle dużo, że ja się tego zabiegu już teraz nie boję i tak jak wspominałem, jak pozwoli pogoda, to będziemy po prostu tą regulację wykonywać, nie czekając na rośliny takie jak ta, bo to po prostu nie ma sensu. Zresztą myślę, że widzicie, że tych większych roślin jest tutaj całkiem sporo. Te, te rzędy generalnie widać już bardzo ładnie, wyraźnie, więc no trzeba po prostu regulować pokrój tego, co tutaj ma szansę dać plon, czyli takie rośliny jak tutaj pokazuję, a nie przejmować się czymś takim. W tym materiale wyraźnie krótszym od poprzednich to będzie już wszystko. Powiedziałem tylko podstawowe bieżące informacje, pokazałem, jak ten rzepak obecnie wygląda. Natomiast tak jak wspominałem, jeśli ciekawi Was to, jak od początku była prowadzona ta plantacja, to zapraszam do poprzednich filmów z rzepaku z tego sezonu u mnie na kanale. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie, cześć.